Także witam was, widzowie, w kolejnym materiale z farminga. Tutaj dwie dwójeczki. Dzisiaj ma przyjechać sieczkarnista, bo będziemy chyba kosić kukurydzę, wam powiem. Tak bynajmniej mi się wydaje i no. Ja sobie jeszcze tylko tutaj cyk, pyknę takie jedną rzecz. Dobra. Ja zasiadam chyba za stery. Tutaj masejka już. Myślę. Oczywiście zostawcie lajka, suba z dzwonem na starcie, jeśli możecie. I wpadnijcie na kanał Bartasza i no i na BTK Szoty zostawcie tam też i to samo i będzie milutko. A ja już powoli mogę chyba wyjeżdżać, choć nie wiem. Czekajcie, zobaczymy, czy ta sieczkarnica gdzieś nie jedzie. Czekajcie. Nie ma go na mapie gdzieś, a on tu gdzieś jeździ. A tu loto. Czekajcie, zapytamy się go. No, on już jedzie na pole. Dobra. No to my bez jednego gadania też pojedziemy już na pole. No on się rozkłada i no, chłopina. No to pole gdzieś tu jest już. Dobry panie, słyszy mnie pan na CB? A dobra, niech kosi. Nie tylko ile on będzie jeździł, a pewnie 10 na godzinę i no. Ło. 10 na godzinę pewnie jeździ, także będziemy gdzieś też tyle jeździć, myślę. Będzie spoko. Przyspieszymy czasami tak lekko możemy przyspieszyć i no. Dobra, sobie ja sobie screena, żebym miał dla was miniaturkę. Czy się nagrywamy, jak to widzicie, też nie. Dobra. Zobaczymy, kiedy będzie pełne, że mamy 58, gdzie jeszcze 60 już. Po jednym przejeździe. <laughs> Ciekawe, co będzie podalej. Jak on chce się tutaj to robić, a on się tak nawraca i no.
Jakie bączki wali. Ła. Jeszcze po sieczkarni będzie chłopina miał. Dobra. Tak podgonimy może go i no. Niech jedzie ten Masej. Ło, zaraz stuwa będzie. Ja tylko gdzie my to wysypiemy i no bo nie pamiętam, czy my silos nawet mamy. Ale jakiś tam powinniśmy chyba mieć, tak mi się wydaje. A jak nie, to zawsze tutaj gdzieś postawimy i na silosik jakiś tam. Ja się zobaczę i no. Już nie pamiętam szczerze. Ale chyba... A tu jest, dobra. Tu już postawiliśmy, dobra. Czyli ekipa była i przyjechała i zrobiła silos. Dobra. Tam sieczkarnica pewnie się trochę nudzi już, no ale... Co jest? A sieczkarnista. Co mnie tam się ciągniesz, ty draniu, ty. Dobrze, przecież jadę. Ja pierdolę. Dobra, dzisiaj da mi to wysypać, czy nie? Jakie panie? No. <laughs> Co ten chłop robi? A, wszystko poknie. Ja pierdolę. Tak, tylko trzeba równo to rozsypać. No kurwa, wezmę, ci wezmę tego pługa, to ci wezmę.
No kiper z tyłu, Jezu. O, dobra, jest, złapał. Panie! No i sieczkarnisie się widzę nudzi. No i wyjebał mnie. Chłop co robi. Chciałem sobie trochę pomóc. Dobra. Tego pługa. A chłop się, dobra. Oż ty dziadzie ty. Dobra, jedziemy. O, oczywiście zostawcie łapkę w górę, także będzie miło. A, bo to już chłop no zabrał całe. Kurwa, szybki jest. <laughs> Dobra. To wiecie, co możemy w sumie porobić? Ja mnie tu niesie, bo on sobie tego. Dobra, tutti. Czekaj, panie, ja się panu nastawię, czekaj, ja pan, jedź pan. Dawaj, Jezu, jedź tym. Dobra. Już będzie jechał sobie sam. Sram. <laughs> Dobra.
No. Co? Ja cała brązowa. Ja pierdolę. Po skarpetkach, ja pierdolę. Jak pan tamtego, to niech pan ten. <laughs> Niech pan se zdejmie. Będzie miał pan wentylację chociaż. Nie, ja mam bielutkie, zaraz zmienię. A, dobra. Dobra, panie. Sieczkarnisko. Dobra, może pan se zmienić. Dobra, panie, ja jadę. Ten mnie już transportuje. Gdzieś w krzaki. Panie, co pan robi? Ja cały masę leży. <laughs> Noż. Ja nie wiem, co się nawet widzę dzieje. Dobra, dobra, już niech tak stoi, czekajcie. No co ty robisz, kombajnisty, ty? Czekajcie, bo to multiplayer to czasami, no. I ta co odpieprza. No.
Dobra. A bo tu posiejemy właśnie kukurydzę też, jak chcecie zobaczyć, to tu będziemy gdzieś tam kontynuację kiedyś robić tego odcinka. Tutaj, znaczy, no będzie na ten odcinek, także no to niebawem się dowiecie, jak to będzie wyglądało. No sieczkarnista w kurniku. Kurwa, zostawi tego. Bo to powoli chyba trzeba, wiecie. To żeby ino. Jeszcze raz, żeby ogólnie kiszonka w tym, także to chyba trzeba bardziej powolutku. Dobra, bo hałda się nawali. No też nie wiem, kto zostawił ino tego John Deere'a tutaj. Jak on se tu stoi. Dobra, jedziemy. Ja pierdolę, cały się zakopał. Trzeba będzie coś takie mody, na przykład w grę. Tutaj widzę też jakieś linki, hole, takie rzeczy. Myślę, że to urealnili do bardziej takiej realniejszej serii. Bo to nieważne, że też w USA, czy w Polsce, to i tak byście się gdzieś zawsze zakopiecie, nie? Nie trzeba na to uważać. To zajedziemy od tej strony i pojedziemy sobie do sieczkarnicy, gdzieś tam jest, także no kombajnu może nie widać aż stąd, ale to tam na spokojnie, widzowie, na spokojnie. Nie śpieszyć się, tylko robić. <coughs> Aha. Szybkiej niż ten sieczkarnista. Gdzieś się wpadnijcie na kanał Bartasza też i na BTK Szoty, tam też również zostawcie suba, żeby no nie było tak mi chamsko, że tylko u mnie zostawiacie.
To można teoretycznie Matlangę przyjechał. Naczepimy sobie ino. Znaczy nie zaczepimy, tylko sobie pojedziemy to ubijać ino warterką bożą. Nie, to ubijemy może jakoś. Chociaż tu tak średnio było to do dupy trochę sypane i to będzie chujowo, to się ten... No jakoś może to spróbujemy ogarnąć, nie? Nie w sumie co też mi się podoba w tej warcie, to te koguty, nie? Kurwa, kostki nam kradnie. A mam cię, Matlank. No trzeba go gonić i no chyba. Skurwysyna. I łognia, łognia, jak to mówią. Gdzie ten pojechał, ten Matlank? O, on gdzieś tu jest. Czekaj.
Mam już go chyba na celowniku. Ach, to auto to drift, jest, jak to powiedzieć. To do driftowania się bardziej nadaje niż kurwa do pościgu. O tak, tak chce się bawić. Rura. Dawaj, dawaj, dawaj. Mamy go. Gdzie on tam jeździ za mną? Tu. Tam ucieka. I no rura za nim, jak to mówią. O, patrzcie, kogo mam. Kurwa, nasz pług jeszcze, nie?
Czekaj, to zabierzemy ten inny pług. Wiecie co, postawimy chyba na razie gdzieś tu na polu. Dobra, niech se stoi ten pług. Gdzieś tam się porobi te prace, to wiecie, będziemy robić, ale najpierw tego matlaga trzeba dopaść. Bo to się panoszy po tym naszej okolicach. Akurat ten driftowóz to jest driftowóz, nie? Ja mam pomysł dla nich, nie? Czekajcie. Będzie wiedział, w którym kościele ino dzwoni, czekaj ta. I to będzie ten na tym JPS się tak to zwanym się ino mówi. I ta ochoła ta loto. Gdzieś tu chyba po główny. I rura. To bardziej nie jest taki driftowóz, tylko bardziej taki bardziej też do terenu, ale spoko autko. Będzie kraść belki, jest zasraniec mały. <laughs> No. Noż kurwa, będziesz auto nam kradł?
Czekajcie, ja mam pomysła. Oczywiście w szkole się uczyło szybko biegać, to wiecie. Kurwa, pas na wstrzymaniu. Dobra, widzę, ja będę się z wami żegnał. To co widzicie, to jeszcze na koniec. <laughs> Ja pierdolę. Dobra, ja tu odzyskam jakoś może tego twojego autko. I co, żegnam się z wami. I zapraszam na kolejne materiały. I na razie, cześć.